<clears throat> Do ćwiczenia, którego będziemy, będziemy teraz wykonywać, potrzebny nam jest godet. Jak wyrysować godet? Proszę odmierzyć sobie szesnaście centymetrów i od punktu dolnego sześć i pół centymetra i połączyć to w trójkąt. Proszę zwrócić uwagę, że mam złożoną kartkę papieru w tym momencie. Tak? W tym momencie mam złożoną kartkę papieru. Mam wyrysowany godet, ale odległość tutaj tych szesnastu centymetrów muszę odmierzyć z każdego jakby punktu, łącząc te punkty. Więc szesnaście centymetrów tu jest, tu, tu jest w tym momencie i w tym momencie i o, w tym momencie i w tym momencie. Wykreślamy tutaj sobie łuk. Tak? Tu jest sześć i pół centymetra, tu jest szesnaście i je sukcesywnie sobie wyrysujemy. Jak to wyrysujemy, bardzo bym prosiła, żebyście wycięli ten godecik. Ten godecik będzie wyglądał w ten sposób. Ma te swoje sześć i pół centymetra. Tutaj mam szesnaście, tak jak odmierzyłam, i ten moment ma szesnaście. Zależy mi, żebyście wyrysowali od brzegów w kierunku środka po centymetrze, czyli to jest ta linia. Ona Wam się w pewnym momencie przetnie, tutaj u mnie na tej kropeczce, bo to będzie linia Waszego wszycia godetu. Tak? To jest linia, punkt, w którym będziemy zaczynać. Tutaj. I tutaj mamy wyrysowane linie. Jak widzicie, ja Wam to tutaj jeszcze narysowałam, żebyście widzieli, że z tych szesnastu zrobiło się trzynaście i pół centymetra. Tu jest linia prosta skrojenia tego godetu. I jak będziecie go kroili, ja już mam tutaj skrojony, to on w tym momencie od paznokcia do paznokcia jest tak zwana nitka prosta. Bardzo bym prosiła, żeby przygotować godet i dwa kawałki materiału o długości dłuższej niż szesnaście i pół. Na przykład ja mam tutaj dwadzieścia dwa centymetry, tak? dwadzieścia dwa, dwa centymetry. I to będzie nam potrzebne do wszycia godetu.
Na dwóch kawałkach materiału musimy sobie odznaczyć długość godetu. Ale najpierw na godecie musimy odznaczyć sobie centymetr na zszycie. Tak? Rysujemy sobie centymetr. Możemy narysować oczywiście mniej, ale ja patrzę na to, jak, jaką stopkę wa-, mają wasze maszyny, żeby wam było łatwiej. I rysujemy linię na godecie miękkim ołówkiem albo długopisem. Tak. I teraz mierzycie, bo godet ma tendencję do, do rozciągania, yy, i musicie sobie zmierzyć. Ja mam trzynaście i pół, nawet trzynaście i siedem. Odmierzam sobie na punkcie, gdzie powinnam ten godet wszyć. Więc czy to będzie dół spódnicy, czy dół rękawa. Odmierzam sobie te trzynaście przecinek siedem i zaznaczam kropeczką. I tu też odmierzam centymetr, który jest nam potrzebny na szew. Do tego momentu. I także rysuję. Mocuję zarówno w górnej części, jak i w dolnej części, żeby tutaj się nic nam nie rozchodziło. Mam narysowany godet. Ten punkt musi się zgadzać z tym punktem, żeby to wszystko wyszło ładnie. Więc teraz ładnie to przykładamy. Ja to sobie przypnę. I przypinamy po stronie nie godetu, tylko tkaniny. Dlatego, że godet ma tendencję do rozciągania i nie wyjdzie to dobrze. I tutaj tak samo, możecie sobie to zrobić wcześniej, ja zrobię to teraz. Zaznaczamy sobie ten centymetr na zszycie. Mocujemy i zszywamy. Szwy, szwy ze szwem muszą się zejść. Tak? Zobaczcie, wyszło mi to prawie tak samo po tej samej linii, co wcześniej. I teraz robię to samo z drugą stroną. Nie możecie szyć po godecie, bo jeżeli będziecie szyli po godecie, to godet Wam się rozciągnie. I tu jest tak samo, centymetr i od tego momentu zaczynamy, na dole kończymy. Również mocujemy w każdym momencie.
I mocujemy. Zaczynałam w tym momencie, kończę tu, odpinam i tu mam ładnie ten punkt ładnie odszyty. I teraz to prasuję w ten sposób i tu na szew zwykły. Tak wygląda godet.